Hej widzowie, z tej strony Kapity i już jesteśmy znowu w Plants vs Zombie, ale tym razem będziemy wybierać się do krainy piratów. Niestety musiałem pokonać bossa poza nagrywkami, bo był bardzo ciężki, szczególnie przez to, że no dobra, mieliśmy nieograniczone rośliny, ale no było ciężko, bo on respił z 5 dużych bossów, tych dużych zombiaków. Było bardzo ciężko go pokonać, ale udało mi się za którymś podejściem. Uff, możemy teraz normalnie pograć, bo ja już normalnie miałem... Jezu, WhatsApp. No i reklama, to już wam ją pominę. Dobra widzowie, mamy tu już jakby pirackie morze, pirackie ten, ale już możemy sobie poprzeglądać te wszystkie światy. I czy ja mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Ale mogę zobaczyć sobie nagrody różne. Tu można czapki zdobywać w ogóle. I naszym zadaniem będzie zdobyć jak najwięcej nowych roślinek. I pierwszą rośliną to będzie kukurydza, później ten smok, to nie wiem co to jest. Później kolce, ta fasolka, armata, potrójny groszek i nowe kolce, wisienki i boss. No, za ciężko tu chyba nie będzie, ale były, że dwie papryczki chili, czyli oznacza, że może być trochę trudniej. No w sumie widać, ma wyrwę. Wyrwa tu jest bardzo duża. No, zabiera 3 paski. Ja nie biorę słonecznika. Ja muszę jak najwięcej roślin tak upgrade'ować, żeby były złote. Bo w tej szklarni można sobie zrobić, żeby rośliny były złote i wtedy to nam pomaga bardzo. W ogóle zdobyłem już podwójne sunflowery. Już mi się język gniecie, jest bardzo, bardzo wcześnie. Dobra. Aha, bo mamy rent planta wziąć, dobra. To ja bym sobie odpuścił właśnie sałatę, bo sałata to nie będzie pasować do naszego teamu. Widzowie, mamy go już odblokowanego. To jest Escape Route, czyli że tam eksploduje, co eksploduje i coś tam, coś tam planty. Dobra, to co mnie nie interesuje. Zobaczymy, jak się jak to przysłowie mówi. Zapomniałem przysłowia. Ale to jest nasz pierwszy dzień, czyli pierwsza przygoda w pirackiej zatoce, pirackich morzach. Dobra, zobaczmy. O, to o nie! O nie, bo to ona musi... Co?
Ja ją mogę klonować? Hmm? Dziwne. Bardzo dziwne. Aha, na tych plankach nie da się postawić. Dobra, to postawiamy normalnych teraz. No ale mamy nowy wygląd zombiaków. Bardzo jestem ciekawy, co ta roślinka robi. Na razie nic nie robi. Ale coś się dziwnego dzieje po prostu. Mam nadzieję, że ta roślina będzie zabijała tych zombiaków. Bo ja tam nie chcę, żeby coś się stało. No bij, bij roślino. Dobra, to może jej super power. No gówno robi. No chyba, że słoneczka. Aha. O, tak, taka. Ta, oho, to... Aha, czyli... A, to już jesteś... Tu już ta roślinka mi imponuje. No trzeba było użyć super powera, żeby się dowiedzieć, co ona robi. Bo to opis za bardzo nic nie mówił mi. Na polskie tłumaczenie to by tam wychodziło, że coś tam eksploduje inne rośliny. Ale to ona się zmienia w eksplodującą bombę. Albo w inne. Dobra, to będzie bardzo OP. Nikt się nie odważy nadepnąć na tego kwiatuszka. Co to jest? No w sumie można się po znaczkach domyślić, że to jest właśnie taki plant. Bo tu jest pokazane. No i pum, bomba tam wybuchła. Ale bardzo fajny, bardzo fajny plant. Podoba mi się. Ale czemu ona tak mruga dziwnie? O nie! O nie, bo ona nie dojrzała chyba. Aha, dobra. Ale trzeba popostawiać tych normalnych. Dobra, to tutaj damy niespodziankę. Surprise'a wam damy.
Dobra, tadan. Cześć, koleżanko. Wisienki! Wisienki to jest bardzo, bardzo potężny plancik. Jeszcze mamy doniczkę. Nie, no to aż uczcimy tutaj takim, że damy jej power upa. No i takie wiśnie inne, a to były winogrona, nie wiśnie. Jeszcze tutaj projekt chciała wybuchnąć. I nasza pierwsza roślinka z pirackiej zatoki jakby. Piękna, piękna ta roślinka. Next level. Nie pokazuj mi już tego. Na pewno musimy z nią zagrać, ale reklama. Hej widzowie, już jestem. Ogólnie mamy Fire Pea Shootera, czyli inną wersję naszego normalnego groszka, ale to jest teraz ognisty. Po prostu będziemy nawalać w nich ogniem. Tak szczerze w życiu go nie testowałem, bo testowałem tego lodowatego. O nie, on go rozmraża. Jeszcze takie, ale przynajmniej coś tutaj robi fajnego. Musimy na super jego atak. I w ogóle mamy dwie rośliny do przetestowania. Tej kukurydzą w łeb, takim masełkiem kukurydzianym chyba to jest. Nie wiem, to jest chyba masło kukurydziane. Nie wiem, czy takie istnieje, ale to jest masło, tak mi się zdaje. Bo tak wygląda. Czemu my cały czas dostajemy te doniczki z tymi plantami? Takie mini, mini, co się później sadzi. Po co mi one są? Przecież ja ich nawet nie hoduję za dużo. Już ja tam mam ile? Z 5 slotów. Uuu, już będzie można power upa. No i to gówno tu leci. Trzeba użyć. Mamy przecieki. Przecieki, o nie. Przecieki tych zombie. O Jezus, i ta mewa uciekła. Ale dobra, ona nie była zombie. Bo tutaj kątem oka zauważyłem, że coś leci. Normalnie jakby ta mewa jeszcze coś robiła, to bym normalnie przestał grać w to. Bo tak chamsko. Co? No szybciej, szybciej. No dawaj. Dawaj to. Dawaj ta. Dobra, trzeba użyć. No dobra, to każdy wie, że tak robi. Po prostu kukurydzą w łeb dostają.
A nie było przypadkiem dwóch power-upów? Nie dostaniemy dwóch power-upów? Aha, aha! Ten pan lodowy nic nie zrobił. To jest lód. To nawet nie wiem, co to jest. Ale istnieje taka roślinka. No dobra, te zombie to kosiarką chyba dostaną kosiarką. Możemy stracić sobie jedną kosiarkę. O kurde, ona do wody wleciała. <clears throat> Dużo ich się tutaj nasrało. A my nawet mocy tego groszka nie przetestowaliśmy. Dobra, trzeba użyć innej mocy. Trzeba użyć czegoś innego. Dobra, weźmy. Ciebie tu nie ma. Ty spadasz. Ej, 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 groszek! A czy groszek? No dajcie mi słoneczko. Naprawdę. Ta gra sobie ze mnie jaja robi duże. Naprawdę, dajcie mi to jedno słońce, dobra. I teraz... Uuu, tutaj podpala. Ja myślałem, że on jak wszyscy zrobi, że po prostu... Dobra, dostanie tym. I nic? Nic nie będziesz robić? Dobra, drugi dzień w pirackim morzu zrobiony i zarobiliśmy hajsik. Money, money zarobiliśmy normalnie. Ach, udało nam się. No i oczywiście przetestowaliśmy nowego groszka. Będę mówić groszek. I tak mi jest najłatwiej. I chodźmy zobaczyć do Nie chcę. I chodźmy zobaczyć do naszej szklarni. Mamy tutaj dużo... Skąd ja miałem wcześniej gemy? Kiedyś kupowałem więcej tych miejsc dla roślinek. Nie wiem, skąd miałem wtedy gemy. Dobra, pszczółko. Najbardziej to chcę, żeby to tutaj ten pan został skrócony. <coughs> Najbardziej mi na tym lodowatym zależy. No i jutro będziemy coś coming soon mieli. O, jeszcze drugą roślinkę na tym odcinku sobie przetestujemy. Znaczy no, dzisiaj sobie przetestowaliśmy właśnie 4 roślinki, a bardziej to teraz przetestujemy następne dwie. Ech. No tutaj wiemy, co ten squash robi, ale power win. Dobra, możemy wziąć tego za 150. Widzowie, to jest następny z tej rodzinki elektryzowatych. Czyli tych, co strzelają ogniem, prądem.
Bierzemy sobie tą ekipkę. Kto tutaj do ekipy jeszcze dojdzie? Może weźmy tego. Ach. Ach, ale teraz nie przetestujemy niestety, więc troszkę więcej. Myślałem, że teraz dostaniemy, nie wiem czemu, tego smoczka, ale źle myślałem. No, jeszcze troszkę tego odcinka musimy pociągnąć. Dobra, ale ja chcę sprawdzić ją, tylko żeby ona nie była tym... Uuu, to prąd, no to leci szybko. Nie no, to jest bardzo szybki plancik. Bardzo szybko nawala. Ale ma bardzo mały damage, bo widzę, że właśnie bardzo, bardzo długo musi rozwalić sobie tego. Ale prądem parzy i fajna animacja leci. Chociaż tyle mamy dobrego. Lecisz. Jezus. No dobra, trzeba będzie teraz coś zrobić. No ale ten plant chyba jest najbardziej tym najgorszym. To jest najgorszy chyba. Ale to zależy, czy jego super, super atak będzie bardzo potężny. O, dobra, dobra. Widzę, że się bardzo naelektryzował już. Czyli ta roślinka się bardzo naelektryzowała. Więc po prostu strzela więcej razy. Oj, teraz dopiero to jest. Ojej. Dobra, to użyjmy mocy. O mój Boże. I się zwróci nam jeszcze. Powinno się zwrócić, tak. Stoisz. My zaraz dojdziemy do final wave'a. No nie, no szybko słoneczko jakieś dajcie. Słoneczko dajcie. I od razu została poparzona prądem. Bo im bliżej się podejdzie, tym bardziej, no, moc działa. Jakieś szumy w tle słyszę u mnie w domu. Dobra, dajemy radę tutaj. Bardzo, bardzo mi tym imponuje ta roślinka. No ej, dajcie jej to. No i już od razu mamy wave'a z głowy, dosłownie. Wszystko wyszło dobrze. O nie, tutaj czas już się bardziej... No mamy 15 minut już. Wii, wii, fajerwerki. No i widzowie, niestety w następnym odcinku przetestujemy sobie tego smoka, bo teraz już nie mamy czasu.